No siema. Dzisiaj no nie było ciekawie, ale ktoś w komentarzu chciał się dowiedzieć, jak się zaczęła moja przygoda z Tibią. To opowiem, a w tle będzie leciał sobie gameplay. Czemu nie? Więc jakoś tak zacząłem już długo po czasach świetności. Kiedyś jakoś w ogóle mnie nie interesowała Tibia. Grałem coś o wiele gorszego, a mianowicie Metin. Na szczęście nie, nie za długo, bo potem poznałem WoWa i w WoWa grałem o wiele dłużej. Do tej pory co jakiś czas wracam. A tak, w Tibie zacząłem, nie wiem, jakoś cztery lata temu. Dziś w robocie ze znajomymi się zgadaliśmy. Czemu by nie zacząć grać? Wydaje się spoko. Zacząłem Knightem. Oni zaczęli Palkiem i Druidem. I mega mi się podobało takie ekspienie w Team Huncie. We trzech tylko. Ale niestety Knight mi się znudził przy sześćdziesiątym levelu jakoś. No bo jako, że byłem nobem w Tibii, nie było jeszcze udogodnień tyle, to w gra Knightem przypominała mi jakiś fortepian. Klikanie tego wszystkiego za dużo było. Teraz już wydaje mi się to o wiele prostsze, ale też dodali te multi-action. Ale Knight jest przyjemny mimo wszystko. Z tym, że jest ich za dużo. Potem zrobiłem Palka. Ale prze-, przez to, że Palków też jest za dużo, zrobiłem Sorkę. I w końcu Sorkę mi się mega fajnie grało. Tam wbiłem sto sześćdziesiąty chyba. No niestety zrobiłem przerwę. I wróciłem dopiero jak wprowadzili Monka. I Monkiem grałem aż do dwusetnego. Aktualnie mam dwieście dwunasty. Nic niesamowitego. Ale też dość przyjemnie mi się gra, tylko mam mało czasu. Przez to, albo dzięki tej serii, skupiam się na tej serii. Na Monka czasem wbiję, zrobię wiki taski. Ale nadal mam tego Sorka sto siedemdziesiąty. I coś mnie ciągnie do tego Sorka. Mam taki dylemat, czym grać, czy Monkiem, czy Sorkiem. No a na razie na szczęście mam co robić w tej serii. Tamte postacie są drugorzędne. I od cała historia, nic ciekawego. Ale lubię takie gierki, jak Tibia. Niestety. A nie lubię grać takimi postaciami, którymi dużo ludzi gra. No i przez to nie gram Paladynem, mimo że najbardziej mi się podoba chyba ze wszystkich, albo Knightem. Jest prawdopodobnie u mnie na drugim miejscu. Ale Knightów jest najwięcej. A Paladyn jest najprostszy.
I takie pierdoły, ale już mnie odrzucają od tych dwóch profek. Szkoda, bo szkoda, ale no nawet jakbym tutaj pograł trochę, zaraz by mi wróciły te myśli. Nie, za dużo ludzi, albo za łatwe. No i Monk chyba jest najbliżej tego. To takie połączenie Knighta albo nie wiem, jakiś melee palek z odrobiną magicznej postaci. Ciekawe połączenie. I jak do tej pory spoko mi się gra. Na początku był taki dziwny strasznie ten Monk. Ale już potem jak zacząłem chodzić na Ixupan, na te Isy, to już mi się mega fajnie grało tym. Teraz już mogę na, nie wiem, jakąś meduskę pochodzić, Meduza Tower. I też jest fajnie. Ale nie mam czasu. Koniec tego gadania. Zrobiłem imbu. I żałowałem, że zrobiłem imbu. To były wywalone pieniądze. Nie wiem, może coś robię źle, ale zrobiłem imbu pierwszego poziomu na łuk, crit i manę i na helmet manę. No i no nie, niby jest spoko z tą maną, nie daje to jakoś dużo, ale daje. Z tym, że hity słabsze niż stary, zdecydowanie słabsze. I no trochę popróbowałem, dałem szansę temu Composite Hornbowowi. Może strzałki za słabe, nie wiem. Ale no zmarnowane pieniądze. I chciałem odrobić, ale za dużo do odrabiania, byłbym naprawdę na minusie. I jako że w komentarzach nie było sprzeciwów po ostatnim filmie, żeby robić kilkoma postaciami śmiało, to jak już pewnie widzieliście po miniaturce, zrobiłem wszystkimi postaciami Blood Herb, co było strasznie czasochłonne, nie powiem, ale ludzie to skupują po sto dwadzieścia, sto dziesięć, trochę więcej, niewiele mniej, znaczy niewiele taniej niż oferty sprzedaży. I łącznie dwunastoma postaciami, aż tak, aż tyle gównianych postaci mam, które by, były wcześniej na Hunting Hornie, znaczy na Lucky Charmach. I dwanaście Blood Herbów, sprzedałem wszystkie. Średnio wyszło po sto dziesięć, tak można te wszystkie ceny. No średnia za jeden sto dziesięć.
Może nawet trochę więcej. No ale śmiało można powiedzieć, że po tym waste'cie z imbu plus te hunty, no i nie podliczyłem wszystkiego dokładnie, tylko stan konta na koniec pokażę, bo udało się sprzedać oczywiście te herby. No ale powiedzmy, że dzisiaj zarobiłem jeden K K na pewno. Już po tym waste'cie całym. Więc jestem mega zadowolony. Chociaż no zajęło mi to dużo czasu. Samo dojście tam wszystkimi postaciami chyba godzinę, bo te zasrane małe spidery poisona rzucają i trzeba czekać, aż poison zejdzie, potem aż combat zejdzie, a zanim zejdzie poison i combat, to już następny spider respił. Tragedia. Już chciałem się poddać, ale czemu nie? Warto zrobić. No i tak godzinę poświęciłem, żeby tam dojść, z dwadzieścia minut albo więcej, żeby wszystkimi postaciami zebrać tego Blood Herba. Jeszcze musiałem jedną postacią podrzucić maczetę, linę i łopatę na miejsca, ale tego jeszcze nie nagrywałem, tylko zostawiłem przy dziurach łopaty, liny, maczetę przy krzakach, dwie maczety, bo z jednej i z drugiej strony. No i tak, dojście godzina, z dwadzieścia minut, może trzydzieści, zebranie wszystkimi postaciami, bo oczywiście też ten poison, ten mały spider na dole. No i potem przerzucenie tych wszystkich blood herbów kolejne pół godziny. No spokojnie można powiedzieć, z dwie godziny na to poświęciłem. Ale to, to i tak szybsze niż jakiś hunt. No kurde. Ponad jeden K K na dwie godziny. Bardzo dobry wynik. Tylko czekam na reakcję. Jak się to w większości wam nie spodoba, że coś takiego zastosowałem, to pomyślimy, co z tymi pieniędzmi, pieniędzmi zrobić. No ale na razie sprzedane, kasa na koncie, jest progres duży. I teraz muszę te wszystkie postacie z powrotem zaprowadzić na Lucky Charmy i robić codziennie te Lucky Charmy. Bo teraz wystarczyłoby, żeby jeden Hunting Horn poleciał. Dzisiaj zrobiłem, nie poleciał oczywiście. Wystarczy, że jeden by poleciał i chyba byłby pak. Albo niewiele by brakowało. Więc mam nadzieję, że w ciągu tygodnia, wczoraj mówiłem, czy jakoś tak, że w ciągu tygodnia teoretycznie może polecieć dwa Hunting Horny, Horny, przepraszam, dwa hunting, hunting Horny. No ale nie wiem, skąd wziąłem te statystyki, tak całkowicie z dupy.
Bo przecież już kiedyś próbowałem i w ciągu miesiąca tylko jeden Hunting Horn mi poleciał chyba na te wszystkie postacie. No ale będąc optymistycznym, mam nadzieję, że w ciągu tygodnia poleci chociaż jeden. I tym zakończymy serię. Będzie pack. I zobaczymy, co dalej. Prawdopodobnie seria od paka do paka. Już wtedy bez żadnych udziwnień. Tylko po prostu hunt. Ale w takich miejscówkach, gdzie też przy okazji nie ma waste'a. To już by było łatwe. Tak mi się wydaje. Może udałoby się nazbierać e, w następnej serii. Na pewno no paka się uda. Ale jeszcze może jakieś wandy. Przy okazji, żeby podskillować tam postać. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na razie rekordowy zarobas. Niestandardowy na pewno. Ale coś musiałem, bo no dzisiaj też nie było kolorowo. Ale przez to, głównie przez to imbu. Ono by się może w końcu zwróciło, ale... Mm, no te stare biją mocniej, z shieldem jestem wytrzymalszy. Może po prostu nie umiem tego kajtować. Tak się mówiło to w WoWie, kajtowanie. Nie wiem, czy tutaj też stosują Tibijczycy taką definicję. No ale za dużo obrywam z tym łukiem. Bo nie ma co się oszukiwać, nie umiem grać. Tyle. I z, z starami i shieldem o wiele wygodniej mi się gra. Dzisiaj też była taka bieganina głównie z miejscówki na miejscówkę. I jak zobaczyłem, że no nie ma szans standardowo, żeby być dzisiaj na plus, to już poszedłem na te nieszczęsne Blood Herby, co mi zajęło strasznie dużo. Jak już mówiłem i się powtarzam, wybaczcie. Ale jutro już wracamy do standardowego huncenia. Będę nagrywał te Lucky Charmy wszystkimi postaciami, ale jak nic nie poleci, to nawet nie będę tego rzucał, tylko o tym wspomnę, bo bez sensu. A jak coś poleci, znaczy coś w Hunting Horn w końcu poleci, to to oczywiście pokażę. Blood Herby pokażę zaraz. No a to jest y, główne wydarzenie odcinka. Na pewno.
Wszystko zrobiłem sam. Nie prosiłem nikogo o pomoc. No nie powiem, pomęczyłem się z tym, a już wspominałem. Więc jak ktoś chciałby zrobić coś takiego samego, no to spokojnie postać ósmy level wystarczy, ale fajnie by było, jakbyście znaleźli kogoś do pomocy, żeby tamtego G S-a odlurować, nie wiem, walla postawić, firewalla, pilnować tam, żeby ten G S się nie ruszył. Bo jak próbowałem postawić walla, no to oczywiście po logoucie ten wall znika. I jedną postacią zdążyłem, inną musiałem znowu ubijać, a macie. Postać za postacią. Jedna miała tu nieprzyjemne spotkanie z G S-em. Myślałem, że już w Temple się obudzi. No to zabrałbym backpacka. Nic by się nie stało. Spodziewałem się, że kilkoma postaciami się przewrócę. I tutaj w tej szafce sobie przerzuciłem wszystkie herby. No nikt tutaj nie łazi. Wszystko to przerzucone od strzała. No i co? To tyle na dzisiaj. Tylko pokażę wam stan konta, bo zarobku nie chciało mi się liczyć dzisiejszego, bo to jest taki... No nie jest to standardowy sposób, więc już tego nie liczyłem. Tylko aktualny zarobek macie na ekranie. No ja się żegnam. Do jutra.